Czy kiedykolwiek czułeś, że świat się zawalił? Że to, co kochałeś, nagle zniknęło? Że życie, które znałeś, już nie istnieje? Zatrzymaj się, bo to właśnie w takich chwilach zaczyna się prawdziwe przebudzenie. Jeśli to, co mówię, trafia ci do serca, zasubskrybuj. To nie przypadek, że tu jesteś. Twoja dusza przyciąga to, co potrzebne do wzrostu. Wiele osób myśli, że cierpienie to kara, że jeśli wszystko się wali, to znaczy, że Bóg nas opuścił, że życie się sprzysięgło przeciwko nam. Ale prawda jest inna. Cierpienie nie jest końcem, cierpienie jest początkiem. David Hawkins mówił, że nasza świadomość ewoluuje wtedy, gdy porzucamy iluzję, a iluzja najczęściej pęka wtedy, gdy zaczynamy tracić. Ale to, co tracimy, to tylko to, czym nie jesteśmy. Bo w filmie Życie jest piękne poznajemy Guido, człowieka pełnego miłości i humoru. Trafia wraz z synkiem do obozu koncentracyjnego. Miejsce, które dla większości jest końcem wszystkiego. Ale Guido podejmuje decyzję, która przekracza ludzkie rozumienie. Tworzy iluzję gry. Wmawia dziecku, że cały obóz to konkurs, a nagrodą będzie prawdziwy czołg. Codziennie, mimo głodu, bólu i grozy, Guido uśmiecha się, żartuje, ukrywa strach. Dla swojego syna staje się bohaterem większym niż życie. To nie była tylko bajka, to była najwyższa forma duchowego mistrzostwa. On nie zaprzeczał cierpieniu. On je przekraczał. Z poziomu świadomości, którego nic nie mogło złamać. Bo można żyć w piekle, ale nie dać się mu dotknąć. To właśnie oznacza duchowa siła. Jest scena, gdy Guido tuż przed końcem zostaje zauważony przez strażnika. Wie, że to jego ostatnie chwile, ale idzie z podniesioną głową, żartując. Gdy mija syna, ukrytego w metalowej skrzyni, puszcza mu oczko, jakby mówił, wszystko pod kontrolą. I dziecko wierzy, syn przeżyje. I do końca życia będzie wierzył, że jego ojciec był wojownikiem światła. Zadaj sobie pytanie, może to, co tracisz, wcale nie jest stratą? Może to oczyszczenie? Bo gdy wszystko, co zewnętrzne, zostaje ci odebrane, pozostaje tylko to, co prawdziwe. Twoje wnętrze, twoja świadomość, twój kontakt z tym, co większe od ciebie. Być może to życie nie idzie przeciwko tobie. Może ono dzieje się dla ciebie? A wszystko, co wydaje się stratą, w rzeczywistości jest przebudzeniem. Nie chodzi o to, żeby uciec od cierpienia. Chodzi o to, żeby pozwolić mu cię przemienić. Bo gdy pozwolisz, by ból otworzył twoje serce, wtedy po raz pierwszy nie będziesz już tylko człowiekiem. Staniesz się duszą, która pamięta, kim naprawdę jest. Cierpienie nie przyszło, by cię zniszczyć. Przyszło, byś wreszcie zobaczył świat takim, jaki jest, bez iluzji. I żebyś w tym świecie odkrył siebie. Pamiętaj, najciemniejsza noc jest zawsze przed świtem. A ten, kto przeszedł przez ogień, już się go nie boi. Jesteś prowadzony. Pamiętaj o tym.